Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Projekt trzysta sześćdziesiąt na początek. I dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Kochani, zacznę od stylizacji, którą mam na sobie i może na początek pokażę torebkę, która będzie w tej stylizacji akurat. To jest taka ciemna śliwka. Mam dwie fioletowe torebki, które ostatnio kupiłam hurtem, <laughs> można powiedzieć, więc zauważyłam, że zaczęłam gromadzić fioletowe kopertówki. Mam już chyba cztery i te dołączyły do, dołączą za chwilę po filmie do mojej kolekcji tych torebek. No ale każda jest inna tak naprawdę i każda ma inny odcień tego fioletu, więc można sobie takie torebki dodawać do przeróżnych stylizacji. One naprawdę będą taką wisienką na torcie i cieszę się, że mam aż tyle kolorów tych fioletów, tyle odcieni tych fioletów. I zobaczcie, druga to jest coś takiego, ona ma już zupełnie inny kształt niż ta torebka. Jest taka zamszowa, to jest taka złota ozdoba, taka blaszka. Nie ma tutaj możliwości dołączenia łańcuszka, a bardzo tego żałuję, dlatego że lepsze są te kopertówki, które mają jednak ten łańcuszek i mamy wtedy możliwość i noszenia na ramię, i noszenia tak do ręki. Ja lubię mieć wybór, więc już ta torebka nie do końca mi odpowiada, natomiast jest gdzieś w bardzo ładnym kolorze, dlatego jestem w stanie to wybaczyć. Natomiast ta jest fajniejsza, ponieważ mam już tutaj taką możliwość jakby trzymania tej torebki. To jest to takie dość wygodnie, jest to wygodniejsza opcja niż tak, wiecie, w ten sposób, że tylko tak na zasadzie, no, no w sumie kopertówka, sama nazwa mówi, no ale mogłyby mieć te torebki ogólnie paski, byłabym bardziej zadowolona. Dobrze, więc teraz wyświetli Wam się stylizacja, którą mam na sobie. To jest taka dziwna sukienka, po którą czasem sięgam. Ona jest taka jak od projektanta z jednej strony, z drugiej strony czasem jest, jest taka jak dla mnie ponura, nie chce mi się nawet na nią patrzeć. I z nią jest taka właśnie historia związana, że czasem mam na nią ochotę, a czasem po prostu nawet na nią nie mogę spojrzeć. I tyle. Dobrze. Kochani, teraz um, przygotowałam sobie nożyczki. Mhm, moje.
I coś Wam tutaj zaprezentuję. Zobaczcie, to są spodnie. Jakby nie było. Już ja tego nie zakładałam, bo wygląda w nich okropnie. To są spodnie, moi drodzy. Tutaj to coś, to są takie po prostu kieszenie. One mają w środku czarną taką warstwę, wyściółkę jakby, żeby nic tam niby nie prześwitywało, więc to nie jest bluzka. To są spodnie. No i one dzisiaj nie wystąpią w stylizacji, ale wystąpią za to jutro. Tylko musimy sobie dokonać pewnej zmiany, żeby one się pojawiły. Więc yy, chcąc, żeby była to bluzka... Mhm. Dobra, to ja sobie to dla bezpieczeństwa położę w ten sposób. Będziemy, ja sobie to rozetnę, wiecie? I jutro pojawi się z tym stylizacja, <laughs> już z bluzką. Zrobię to teraz, dlatego że nie mam czasu, a też Wam coś tutaj pokażę. Taka odmiana mała, powiedzmy, a tylko nożyczki mi są potrzebne. Oczywiście, znając życie, materiał będzie się strzępił, więc na maszynie trzeba to obrzucić będzie zygzaczkiem najprawdopodobniej. Ale to już zrobię to po filmie. Więc zrobiłam sobie takie <laughs> najzwyczajniej w świecie rozcięcie, żebym jednak mogła tutaj wejść w to coś. <laughs> To jest śmieszne, ale powiem Wam, że będzie to bardzo ładnie wyglądało. No dobra, na dzień dzisiejszy coś takiego. Jutro, tak jak powiedziałam, pojawi się to już w stylizacji. Także odwieszę to sobie tylko, tak szybciutko i przechodzę do moich nowości. Kochani, zaczynam od największej perły tego odcinka, to jest żakiet, a właściwie to nie jest żakiet. Wiecie, co to jest? To jest, słuchajcie, sukienka dla małej dziewczynki, no takiej sześć siedem lat. Kupiłam to na dziale dziecięcym i tutaj była metka, także to jest uszyte jakiś kostium właśnie na bal. Ale to jest dla mnie tak fajne, nie musiałam tego zwężać. Sukienka dla dziewczynki jest dla mnie żakietem wytaliowanym i kojarzy mi się z marką Versace, jestem tym zachwycona. Ubrałam się w to w niedzielę. Pojechaliśmy do znajomych i byliśmy na sali zabaw z dziećmi. Ja się tak wystylizowałam, czułam się naprawdę świetnie. Miałam troszeczkę inne jeszcze składniki, bo pod spodem, znaczy miałam inne spodnie, nie leginsa, miałam spodnie z taką falbanką, które znacie. Pomarańczowe kozaki, dopasowane, dobrane pod kolor jakby tego żakietu. Tutaj jest troszeczkę to rozprute, to muszę to ręcznie zszyć. To jest naprawdę przepiękne, rewelacyjne. No i powiem Wam, że takie rzeczy uwielbiam i mogłabym Naprawdę na takie rzeczy wręcz polować. Gdybym wiedziała, że za każdym razem trafię na coś takiego pięknego, to chyba bym codziennie do lumpeksu wchodziła, ale skąd tego czasu tyle znaleźć? Moi drodzy, tutaj są jeszcze takie cudowne różowe guziki. Mam pod kolor identyczne kolczyki, więc te kolczyki też miałam w niedzielę założone. No to jest rewelacyjna naprawdę rzecz. Założyłam sobie do tego pasek, chociaż to jest wytaliowane, ale ten pasek tutaj naprawdę bardzo ładnie wyglądał, bo patrzyłam też opcję bez tego paska. Rękawy, zastanawiałam się, czy sobie końcówki rękawa troszeczkę nie dopasować, wówczas ten kształt będzie jeszcze fajniejszy, ale naprawdę kojarzy mi się to z marką Versace i jest to dla mnie perła nad perłami. W dotyku to jest taki zamsz, muszę to powiedzieć. I kochani, tam nie było żadnej metki, to znaczy była metka z taką informacją jakby, że to jest jakiś kostium dla dziewczynki, coś takiego tam widniało, natomiast ogólnie rzecz biorąc tam jest jeszcze to, ktoś tego tak jakby nie wykończył, tam w środku jest wszystko do wykończenia, ale tego nie widać. Nie muszę tego robić. Kolejna rzecz to jest sweter. Kochani, ostatnio kupiłam dużo swetrów. Tak jak kończy się jesień, zima, znaczy jesień się już skończyła, co ja plotę za bzdury. Ja tak zawsze łączę te dwie pory roku ze sobą, taka jesienno-zimowa aura, o to mi chodziło. Więc pomyślałam sobie, mm, grunt, że tak, kończy się ten okres taki zimowy, powiedzmy, a ja sobie kupuję swetry. Natomiast już Wam wspominałam, że mam takie dwa okresy, kiedy swetry noszę. To jest właśnie okres taki przed, przedwiośnie takie i też jesień, kiedy ja te swetry sobie noszę zamiast odzieży wierzchniej. Lubię takie właśnie wtedy stylizacje, natomiast zimą jakoś swetrów nie noszę. Nie wiem dlaczego, jest mi zawsze ciepło, mam, jestem takim odwrotkiem, <laughs> że tak powiem, i zawsze noszę to, co, to na co mam po prostu ochotę. Ale kupiłam fajne swetry i jeden z nich to jest coś takiego, to jest sweter sztuczny, ale jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, poza tutaj przodem muszę go wypielęgnować, ale to jest chwila. Ogólnie rzecz biorąc jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, tak, tak mi się wydaje, ale jest ciekawy, jest szary z takimi czarnymi kropkami, no to jakżeż mogłabym go nie wziąć? Coś się na tym swetrze dzieje, jest fajnie, co prawda kolory są takie stonowane, ale dodałam do tego trochę szaleństwa. Zebrowe leginsy, neonowe botki i torebka w paski. No i taka stonka ziemniaczana wyszła. Bardzo, bardzo mi się ten sweter naprawdę podoba. Mogłabym tutaj oczywiście um, założyć czarne spodnie, czarne leginsy i tak dalej. No więc czarne do tego jakieś kozaki, ubrać się tak, wiecie, bardziej stonowanie, ale tutaj chciałam dodać trochę szaleństwa. I kolejny sweter. I moi drodzy, na żywo to widać, ale Wy pewnie tego nie będziecie mm, widzieć. Tutaj jest wpleciona nitka różowa, identyczna jak te moje kozaki. I później jak nagrałam stylizację, która Wam się wyświetli, taka ze spódnicą dzianinową, którą uwielbiam, czerwone szpilki, pomyślałam sobie, że mogłam do tego ubrać czerwone takie spodnie bardziej eleganckie.
I założyć sobie te różowe kozaki. I też czerwony pasek, żeby talię podkreślić. Bardzo ładnie by ta stylizacja wyglądała, więc jeżeli chodzi o ten sweter, to mam jeszcze jedną, jedną taką propozycję, ale dzisiaj nie ma jej, dlatego że wyłączyłam już tak naprawdę kamerę i nie chciało mi się od nowa tego wszystkiego ustawiać. Natomiast, tak jak Wam powiedziałam, z czerwonymi spodniami, różowe kozaki, mniej więcej możecie sobie to wyobrazić, będzie jeszcze taka stylizacja właśnie z tym swetrem. Też jest w idealnym stanie, jest w rozmiarze czternaście, więc jest na mnie taki oversize'owy. Moi kochani, ten sweter już jest w lepszym składzie niż tamten, czuć to nawet, jest taki też elastyczny, bardzo fajny, fajnie się zachowuje, podoba mi się, podoba mi się taka kolorystyka ogólnie. Teraz, kochani, taki żakiet, spodobał mi się kolor, to jest żakiet taki oversize'owy na mnie i wymaga ode mnie mm, naprawy. On ma tutaj rozdartą duszę, wiecie jak to jest w życiu, ma rozdartą duszę, ma e, po prostu coś tutaj się zadziało. Natomiast ja to wszystko naprawię. Z tyłu tak się prezentuje, jest taki większy, spodobał mi się jego kolor na tyle, że, że go kupiłam i już nie zwracałam uwagi, czy on jest rozdarty, czy nie, bo jestem w stanie to naprawić, to nie ma żadnego problemu. Wiedziałam, że chcę sobie zestawić ten kolor z pomarańczem, ponieważ uwielbiam takie połączenie kolorystyczne, takie żywe, pobudzające, a te kozaki to po prostu są, mm, są moimi ulubionymi. Naprawdę, ja ostatnio po nie często sięgam, są przybrudzone, mam nadzieję, że tego nie będzie widać, muszę je po filmie wyczyścić. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tę stylizację, no to to może zastąpić ten wielki żakiet, może zastąpić też odzież wierzchnią. To będą takie moje stylizacje na przedwiośnie. Czyli zrobi się już cieplej i będą bardzo ładnie takie stylizacje wyglądały. Czyli już wkrótce, wkrótce powiedzmy, jak skończą się te wszystkie paskudne wichury i tak dalej, no to już będę mogła sobie takie stylizacje ubierać. Kolejna rzecz to jest sukienka taka w stylu retro i to jest chyba wiskoza. Bałam się, że te kropki żółte gdzieś zafarbują od tego granatu, bo już miałam kiedyś coś podobnego, tylko wersję taką midi. Ta sukienka jest krótsza od tamtej, którą kiedyś posiadałam, no i tamta była zafarbowana trochę. Podobno jest coś takiego w Rossmannie, żeby uratować zafarbowane rzeczy. Słuchajcie, ja to gdzieś kupiłam, ale to się jakoś nie sprawdziło. Kiedyś tam, kiedyś w przypadku jakiejś innej rzeczy. Tutaj w zestawie jest jeszcze taki pasek, który był przy tej sukience. Ja natomiast go zdjęłam, ponieważ on przydał mi się do jeszcze kolejnej stylizacji. Słuchajcie, ta sukienka jest taka no letnia, ale ubrałam sobie na nią e, powiedzmy żakiet, dlatego że jeszcze musimy przejść przez wiosnę, więc ta sukienka jak najbardziej wiosną może się przydać, chociażby pod jakąś marynarkę. I będzie coś takiego, powiedzmy, też innego, powiedzmy i powiedzmy, <laughs> znowu się powtarzam z czymś. Moi drodzy, ja tutaj wybrałam granat z panterą, czyli znowu jakieś takie mm, połączenie nieoczywiste. Gdzieś te dwie rzeczy jakoś tak się do siebie przyciągają.
Kolejna rzecz to jest taki żakiet i tutaj będzie przeróbka, zwężenie końcówki rękawa i to jest bardzo ważna rzecz, będzie to lepiej wyglądało i będzie też to wytaliowane. To jest prosta, prosta akurat sprawa w przypadku tego żakietu, bo nie jest jakiś skomplikowany, nie jest na jakiejś podszewce. Tu jest rozmiar czterdzieści. Podoba mi się dekolt, jest fajnie wycięty, niczym taki płomień, mm, ogień, coś, coś tutaj się fajnego dzieje i to mi się bardzo podoba. Rękaw też jest fajnie uszyty, bo jest w ciekawy sposób zebrany materiał. Dodatkowo jest tutaj ten żółty element, który bardzo ładnie ten żakiet, ym, tak jakby podkreśla, nadaje uroku. O, w ten <laughs> sposób. Z tyłu tak się ten żakiet prezentuje, z krótkim rękawem, trochę się wygniótł. Jest to poliester, ale bardzo mi się ten żakiet podoba i powiem Wam, że tutaj akurat stylizacja prosta, dodałam sobie ten żółty pasek od sukienki. Teraz, kochani, taki sweter, który jest przepiękny jak dla mnie, jest naprawdę wyjątkowy. Jeżeli kupuję swetry, to tylko i wyłącznie jakieś takie wyjątkowe, ponieważ y, lubię mieć, kiedyś lubiłam mieć kolekcję, lubiłam mieć kolekcję swetrów takich innych. Ja, pamiętacie, ja miałam całą, cały regał po prostu w swetrach. W tym roku to się zmieniło, mam tylko dwie półki tak naprawdę swetrów. Natomiast y, ostatnio zajechałam sobie do lumpeksu i kiedyś z tego lumpeksu nagrałam nawet dla Was taki filmik. To jest jakiś taki lumpeks no name. I kiedyś w tym lumpeksie, jak Wam coś tam nagrywałam, nic nie znalazłam. Mówiłam, że kiedyś tam powrócę. No i minęły jakieś dwa miesiące, może trzy i sobie zajechałam po prostu do tego second handu i tam znalazłam taki sweter. To jest czterdzieści siedem procent wełny, później mamy trochę poliestru, też czterdzieści coś. I mamy jeszcze troszeczkę, troszeczkę wiskozy. O, tak, to jest taki, to jest skład właśnie tego swetra. Słuchajcie, ale on jest cudowny, jest jak naprawdę od jakiegoś projektanta. Mamy tutaj przepiękny kolor fioletowy, jest również tutaj takie zapięcie, taki zamek. Ten sweter bardzo mi się podoba i uwielbiam takie swetry. Ogólnie ta kolorystyka, wzór, wszystko tutaj na tym swetrze mi się podoba. I takie swetry naprawdę bardzo lubię e, znajdować w lumpeksach. Kochani, kolejna stylizacja to tak naprawdę trzy składniki, trzy nowości i też kupione w tym samym lumpeksie, co ten sweter, który przed chwilą Wam pokazywałam. Coś takiego, takie pantalony aksamitne, które, <laughs> jak one są śmiesznie w kroku uszyte. <laughs> O matko boska, dobra, one się błyszczą. To jest też kolor fioletowy i są w stanie idealnym. Ja je sobie kupiłam, ponieważ no coś się na nich dzieje, są taką alternatywą dla zwykłych leginsów, dla jakichś tam spodni, dla jeansów, taką odmianą. Ja lubię takie rzeczy, więc je sobie wzięłam, można sobie z nimi kombinować. Stylizacja, która Wam się wyświetli, jest z takim miętowym swetrem, ale tej mięty i połysku za bardzo nie widać na tym swetrze, więc ja to Wam tutaj pokażę. No i hitem jest torebka, za chwilę też Wam ją omówię po kolei. O.
W tej stylizacji dzieje się totalne takie szaleństwo. Sweter jest z Topshopu, jest w rozmiarze trzydzieści cztery, jest świetny. Można go sobie nosić do jeansów, do wszystkiego tak naprawdę. Czego tam będziemy, o czym będziemy myślały, to sobie tak zakładajmy ten sweter, stylizujmy na przykład też do jakiejś spódnicy z wysokim stanem, czyli sweter z krótkim rękawem, opcja taka bardziej wiosenna, kolor taki właśnie miętowy, bardzo ładny i ten sweter super połyskuje i to jest takie też nawiązanie tego połysku, o to mi chodziło, ale nie wiem, jak to Wam się wyświetli po prostu w, podczas mojej stylizacji. No i kochani, lubię takie rzeczy dziwne, takie rzeczy szalone i to jest torebka, ogon rybi, syreny, ogon syreny, która jest tak, tutaj srebrna, jest taka ogólnie holograficzna, ten ogon jest holograficzny. Tutaj jest fajny wzór, takie kwiaty, bardzo mi się ta torebka podoba. Jeszcze czegoś takiego nie widziałam w sumie, więc jak ją tylko zobaczyłam, to od razu ją sobie kupiłam, bo ona też będzie pasowała do takiej mojej spódnicy, która jest też taka holograficzna, w takie cekiny, będzie to bardzo ładnie wyglądało. To jest taka odmiana i lubię takie rzeczy, takie właśnie dziwne, inne. Jestem bardzo, bardzo z tej torebki zadowolona, słuchajcie. Kolejna rzecz to coś dziwnego. To chyba też było na zasadzie jakiegoś przebrania, bo kiedyś coś też w tania odzież retro podobnego, znaczy podobnego o tym, w tym klimacie znalazłam. Tam to było strojem jakiegoś rycerza, to nie wiem, jakiegoś e, pazia, pajaca, <laughs> nie wiem, coś takiego, nieważne. Z tyłu to jest tak uszyte, zobaczcie, to jest bardzo fajne, mnie się to gdzieś podoba, to jest takie aksamitne. Nikt by tego nie wziął, oczywiście poza mną. Tutaj mamy jeden mankiet w kratę, tutaj mamy jeden rękaw, mankiet w paski, rewelacja. Tutaj mamy też tak samo krata, paski. Mamy zapięcie srebrne, które tutaj jest taką wisienką na torcie. Pod spodem mam y, sukienkę taką letnią w kolorze, który zaczął mi się podobać, czyli taka brzoskwinia nietypowa. I po tym jak nagrałam dla Was film i wspomniałam o kolorze brzoskwiniowym, przyszła mi do głowy ta sukienka, że ja taki, taki kolor posiadam w swojej, w swoich zbiorach gdzieś właściwie, więc ją odnalazłam i wyjęłam od razu. Tutaj jeszcze bo, do tej stylizacji botki transparentne i skarpety nawiązujące do tej kraty, bo pasków nie miałam, bo tak to bym, wiecie co, ubrała. Jedna skarpeta byłaby w paski, a druga skarpeta byłaby w kratę. Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest spódnica, która bardzo mi się spodobała. To jest rzecz, którą ktoś zwężał. Nie musiałam tego dopasowywać do swojej sylwetki. Ja bym powiedziała, że to jest troszeczkę aż przybogato zwężone jak dla mnie, ale gdzieś nie spada mi ta spódnica, nie musiałam nic z nią robić, poza wypraniem i wyprasowaniem. Ogólnie ma bardzo ładne wzory, jest taka delikatnie połyskująca, gdzieś przypomina jedwab, ale to jedwabiem nie jest, natomiast tak wygląda, jak taka porządniejsza rzecz. Le- rewelacyjna kolorystyka, bardzo taki artystyczny wzór. No i tutaj założyłam różowe kozaki, zabudowałam się totalnie. Biała koszula, yy, tak jak mówię, nie widać nóg, tak naprawdę wszystko jest zabudowane, ale gdzieś też lubię takie stylizacje.
Czasem czegoś takiego też potrzebuję od życia. Natomiast tutaj myślałam jeszcze o bo, Boże, <laughs> o Boże, Boże, myślałam o szpilkach, żeby nogi trochę pokazać, więc w zależności od tego, jaki będę miała humor i zapotrzebowanie, tak będę się ubierała. Też planuję do tej spódnicy zakładać sobie bluzkę taką typu crop, krótszą i wówczas szpilki i też będzie to bardzo ładnie wyglądało. Marynarki, cuda nie dziwy. To jest taka moja mm, spódnica na zbliżającą się wiosnę. Kochani, to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.